Od 11 marca przez 4 kolejne poniedziałki i środy Akademia Technik Walki wspólnie z OKSiR, Sensei Centrum Przygody oraz Komendą Powiatową Policji w Pruszczu Gdańskim organizują cykl zajęć pod hasłem Bezpieczna Kobieta.
Pomysł na ten kurs właściwie zrodził się tak trochę pod wpływem zbliżającego się Dnia Kobiet. No bo może niekoniecznie już kwiatki, chociaż to jest oczywiście dla każdej pani niezwykle miła rzecz, ale doszliśmy do wniosku, że tym razem zaproponujemy naszym paniom coś, co pozwoli im się trochę bezpieczniej czuć.
Zajęcia odbywają się o godzinie 19 w sali przy ulicy Spacerowej 8 w Łęgowie, w byłym Ośrodku Kultury i Sportu. Co ważne, uczestniczki nic nie płacą za udział. Czego mogą się nauczyć w razie kryzysowej sytuacji?
Każdy człowiek, widząc jakąś sytuację, która jest niezgodna z przyjętymi jakimiś zasadami, powinien jednak tą reakcję samemu podjąć, jeżeli oczywiście oceni, że jest w stanie i może sprostać sytuacji, a w najgorszym przypadku, i o to apelowałem, powiadomić odpowiednie służby o tego typu zachowaniach.
Wszędzie czyha na nas niebezpieczeństwo i nigdy nie wiemy, kiedy się w takiej sytuacji znajdziemy. W jaki sposób powinniśmy się bronić?
Możemy się skupiać na takich punktach newralgicznych, czyli tam oczy, krtań, krocze. Możemy również i gryźć. To są takie punkty, na których się powinniśmy jakby skupiać. Bądź też nawet czasami wystarczy krzyknąć odpowiednio i to też spowoduje jakby zainteresowanie tą sytuacją innych osób. Na pewno nie powinniśmy uderzać w brzuch czy też w twarz. To nie jest dobry sposób.
Co ciekawe, na kurs zapisało się dwa razy więcej kobiet niż na początku zakładano. Jak widać, sala była wypełniona po brzegi, a panie po zajęciach mają sporo wrażeń.
Wydaje nam się, że mamy jako kobiety stosunkowo mały poziom agresji, przynajmniej te zgromadzone tutaj na sali. Stąd jakby w ogóle problem największy w takiej barierze podniesienia na partnerkę, sparing partnerkę rękę. Dla mnie to był problem duży.
<laughs> Dla mnie również.
Po raz pierwszy brałam udział w takich zajęciach i uważam, że każda z kobiet powinna zetknąć się z tym po to, żeby czuć się w miarę swobodnie, może nie bezpiecznie, ale w każdej sytuacji potrafić się odnaleźć.
Na kursie kobiety nie są w stanie nauczyć się walczyć, ale na pewno mają możliwość zobaczyć, jak się bronić, poznać pewne odruchy, które nauczą nas zachowania się w sytuacji zagrożenia.
Ja od siebie mogę tylko zaprosić panie do uczestnictwa w naszych zajęciach. Życzyłbym sobie, aby tak naprawdę te zajęcia umożliwiły kobietom poczucie się pewniejszymi na ulicy.
Ideą kursu jest przekonać panie, że nie są całkiem bezbronne wobec napastnika. Wystarczy wypracować parę odruchów, które uratują zdrowie, a nawet życie. Polecamy również zobaczyć Dzień Kobiet w Pruszczu Gdańskim oraz Walentynkowo w Pruszczu Gdańskim. Oglądaj nas na Facebooku i na www.północna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.